Gościem M M A Fon jest Rafał Nidział Niedziałkowski z Jasła. Witaj, Rafale.
Witam serdecznie wszystkich.
E, Powiedz proszę, gdzie na co dzień trenujesz, w jakim klubie i z kim?
Na co dzień trenuję, trenujemy sobie tutaj w Jaśle. Oczywiście klubu nie mamy takiego jakiegoś zrzeszonego, sami sobie wynajmujemy trenerów i sobie trenujemy indywidualnie. Ja tak ostatnio trenuję tutaj z trenerem i z tym, i z Halnego, z Nowego Sącza przyjeżdża i mi przygotowuje od M M A. A jeśli chodzi o stójkę, o bokserskie sprawy, to tutaj mi Tomasz Pyk, Pykosz mnie przygotowuje.
Rafał, masz za sobą stoczone dwie walki w zawodowej formule M M A. A jak wygląda twój dorobek amatorski? Czy w ogóle uprawiałeś wcześniej jakieś sporty walki?
Tak, tak. Trzy lata jiu-jitsu prowadził nas Andrzej Kendra z Brzozowa, taki trener od jiu-jitsu, dość tutaj znany. A jeśli chodzi o amatorskie walki, to w ogóle nie, nie miałem walk amatorskich. Dlatego, tak jak mówię, Wojtek Buliński czy nawet Waldemar Bączyk, jeśli chodzi o amatorskie, to, to byli bardziej doświadczeni ode mnie. Mnie tak, tak szczerze mówiąc, to od razu rzucili na głęboką wodę, tak że, że walczyłem już od razu bez żadnego doświadczenia amatorskiego.
Mhm. Czyli żadnego doświadczenia nie miałeś, a jakieś sporty inne, siłowe albo coś co tre-
Tak, tak, tak. Wcześniej grałem w piłkę, kupę lat, potem, potem yy, ja byłem młody, potem, potem, gra, potem siłownia. Siłownia, ważyłem sto dwadzieścia ponad kilo, na, na zawodach wycisnąłem dwieście dziesięć kilo, więc to były moje takie główne przygotowania. A później właśnie jiu-jitsu, chudłem, chudłem, także że teraz już waga taka jest dobra, do szybkości, do kondycji robienia tak sto jedenaście sto dziesięć kilo ważę teraz.
No, no to schudłeś dość sporo. Ostatnio, ostatnio jak się widzieliśmy w Krośnie, właśnie walczyłeś z Wojtkiem Bulińskim. W drugiej rundzie trener rzucił ręcznik do oktagonu i sędzia był zmuszony przerwać walkę. Jak to skomentujesz?
No, tak szczerze mówiąc, to nie, jeszcze, jeszcze bym mógł powalczyć chwilę, wiadomo, że się bali o mnie, ale od przerwania pojedynku powinien być sędzia, a nie żaden sekundant. To, to, chyba, chyba, żeby już mnie strasznie masakrowało, to, to przecież wtedy sędzia i tak by przerwał i tak. Także mój narożnie niedoświadczony troszkę się pośpieszył, bo przecież stałem na nogę i, i przyjmowałem te, te kolana na, na, na ręce, jeszcze nie byłem taki, może już czułem zmęczenie, ale, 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 ale jeszcze Wojtek mi nie, nie zadusił, ani nie zmasakrował, tak żeby mi prze, i przerywać tę walkę.
Mhm.
Mogli poczekać jeszcze z tą minutę przynajmniej.
Prawdopodobnie skoro te cztery kilo zgubiłeś, może ta wydolność tlenowa się trochę poprawi teraz.
Tak, tak, no, po, i po, po...
Wiesz, te mięśnie dotlenić to jest jakiś fizjologiczny problem zazwyczaj.
Tak, tak, tak.
I tam, jak nawet analizując tą walkę w Krośnie, no pierwsza runda przewalczyliście, druga już, już ci się ciężko powietrze łapało.
Szczerze, tak, tak, tak. No, mi się wydaje, że z walki na walkę będę miał coraz lepszą kondycję. Mam nadzieję, że teraz będę najlepiej przygotowany do tej walki, bo, bo już mam doświadczenie tych dwóch walk i z każdej walki w, w, w jakąś lekcję Jakieś doświadczenie stąd wynoszę, także że mi się wydaje, że teraz będę najlepiej przygotowany, bo teraz trenowałem naprawdę ciężko po tej przegranej z Wojtkiem.
Mhm. Trenujesz dlatego, że czternastego lipca zbliża się kolejna ósma już z kolei gala Coloseum, w Szczytnie tym razem. Twój przeciwnik, Waldemar Bączek, walczyłeś z nim na gali Coloseum w Jaśle, gdzie wygrałeś przez T K O w pierwszej rundzie. Tym razem twój przeciwnik będzie posiadał atut w rękawie, ponieważ walczy u siebie, w rodzinnym mieście. Uważasz, że zadanie będzie trudniejsze?
Nie, no na pewno, na pewno będzie trudniejsze, na pewno się lepiej przygotuje, na, na pewno publiczność mu pomoże, będzie go niosła. Także, ale ja jestem przygotowany dobrze, nie boję się psychicznie, jestem si- silny, także że wychodzę, nie, nie boję się, nie bałem się Wojtka, nie boję się Waldka, wychodzę i walczę, robię swoje i mam nadzieję, że, że, że wygram ponownie tak i w Jaśle było.
Mhm. To jest tak, że zawodnik, który walczył u siebie, no zawsze mu ściany pomagają, zawsze ma łatwiej. No i na pewno chciał bardzo tego rewanżu, więc nie mógł się go doczekać, na pewno go przepracował. Zapewne tak jak ty. Przepracowałeś to ciężko. Powiedz mi, jak, jeżeli chodzi o parter, co poczyniłeś w tym kierunku?
Teraz właśnie, teraz będę chciał w parteru troszkę powalczyć z Waldkiem, bo pracowałem nad parterem teraz troszkę i, i będę chciał go w stójce troszkę, troszkę poobijać ten, ten, a, a i, i potem właśnie w parterze będę chciał go zakończyć tą walkę.
Mhm.
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Mhm. E, czyli game plan sprowadzić do parteru i tam wykończyć.
Tam go, tam go uderzeniami.
Te- Technika koń-, kończąca jakaś już wymyśliłeś ground and pound?
Tak szczerze mówiąc, to, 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 tutaj sparowaliśmy to w takim gorącu normalnie, każdy partner mi się wyślizgiwał, tak było ciężko jakąś dźwignię założyć, także tylko przytrzymać i uderzenie, wiesz, uderzenia, uderzenia zasypać, bo to, co jest ślisko, to jest tragedia na treningach, jest tak straszne są upały teraz.
Mhm. Y, ciężko jest zapiąć jakąś dźwignię w takich warunkach.
Tak, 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 bo wyślizguje się ręka, wszystko, no.
Poza tym ty też masz metr osiemdziesiąt, jesteś dość dobrze zbudowanym, krępym zawodnikiem.
No,
Ciężko czasami się operuje nogami, trójkąty zakłada, no bo, bo trzeba to dopiąć.
Nie, no tak, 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 no mi ciężko, bo mam dość, dość zbudowane nogi, próbowałem tutaj, to, to właśnie ciężko było, chyba że na jakimś chudym <laughs> urniku. Zobaczymy, jak to wyjdzie w walce, bo w walce zawsze inaczej wychodzi niż na treningach.
Mhm.
<laughs>
E, powiedz, co sądzisz o organizacji Coloseum? Stoczyłeś dwa pojedynki dla niej, teraz kolejny trzeci. Dobrze ci się z nimi współpracuje?
Tak, tak, tak. No, mi się wydaje, że to jest dobra organizacja, wywiązują się z, ze wszystkiego, co żeśmy już zawsze uzgadniali przed, przed walkami. Wszyscy są zadowoleni z nich. Mam nadzieję, że, że, że będzie coraz lepiej im szło i coraz z, gale, z gali na galę jest coraz lepiej to organizowane i, i żeby tylko to medialnie właśnie tak Poszło ładnie. Mam nadzieję, że kiedyś Coloseum będzie na żywo. <laughs> Na przykład w Polsat Sport.
Mhm.
<laughs> By było ciekawe, by było ciekawie i fajnie.
Livestream, no to, to jest duże, duże przedsięwzięcie już. Życzymy tego Tobie, organizatorom również, no i wszystkim osobom, które dopingują całą scenę M M A.
Coloseum. I chciałem...
I chciałem spytać jeszcze, skoro trenujesz sam w Jaśle, powiedz trochę o tym, kto ci pomaga, dzięki komu jesteś w stanie też trenować, bo wiadomo, że bycie zawodnikiem w Polsce to jest godzenie dwóch obowiązków i normalnej pracy, i, i jednak treningów.
Tak, tak. No to chciałem podziękować moim sponsorom, bez, bez których treningi mi, ciężko mi było. Trio Jasło. Chciałem podziękować i, i restauracji Perła Jasło, Adam Krzyżak, Auto Marlon Serwis i restauracji Tiwola Sielski. Chciałem podziękować Mocy Jasło za, za udostępnienie treningu, że sobie mogę tutaj trenować za darmo, mają dobry ośrodek rekreacyjny.
Mhm. E, Niedział, jeżeli masz ochotę, oddaję ci głos, dwa słowa, może kogoś pozdrowić jeszcze.
Tak, chciałem pozdrowić wszystkich kibiców z Jasła, wszystkich kibiców Coloseum i żeby kibicowali. I całą rodzinę moją chciałem pozdrowić jeszcze przy okazji. Dziękuję, pozdrawiam.
Dzięki i do zobaczenia w Szczytnie.